Moi, moi kochani słuchacze Uniwersytetu Trzeciego Wieku, dostojni goście, pani burmistrz, pani przewodnicząca, pani dyrektor, księże proboszczu. Jestem naprawdę szczęśliwa i bardzo dziękuję za zaproszenie. Dziękuję Państwu za to, że tutaj z naszą młodzieżą szkolną możemy wspólnie z Państwem zawsze te najważniejsze uroczystości i chwile obchodzić. Praktycznie czujemy się jakby częścią tej jednej dużej, wielkiej rodziny. Moi kochani, od całej naszej szkoły, od kadry pedagogicznej, od kadetów, ode mnie, tak, kieruję do Państwa życzenia zdrowych, spokojnych, rodzinnych świąt.
Pachnie lasem w naszym domu, śnieg za oknem pierwszy spadł. Pierwsza gwiazdka to radości znak. Nikt samotny dziś nie będzie, bo kolęda woła nas. Razem z nami zaśpiewajcie tak. Szczęśliwych tylko dni życzymy dzisiaj wam. Niech miłość mieszka w nas, rozgrzewa serca nam.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają Pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłóbka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem. Jest taki dzień, bardzo ciepły, choć grudniowy dzień, zwykły dzień, w którym gasną wszelkie spory. Jest taki dzień, w którym radość wita wszystkich. Dzień, który już każdy z nas zna od kołyski. Niebo, ziemia, niebo, ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. Drzewa, ptakom, ptaki, drzewo, w niebie, wiatru, płatkom śniegu.
A nadzieja znów wstąpi w nas. Nieobecnych pojawią się cienie. Uwierzymy kolejny raz w jeszcze jedno Boże Narodzenie. Przygasł świąteczny gwar, bo zabrakło znów czyjegoś głosu.
Przyjdź tu do nas i z nami trwaj. Wbrew tak zwanej ironii losu.
Przez biały stróżem zabrał wiatr, kręcą nasze sani szybciej niż wiatr. Tylko jutro zielony las, będziemy się i śpiewamy tak. Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań.
Dziękuję.